Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat początków w liceum. Ja skończyłam pierwszą klasę, teraz rozpoczynam drugi rok nauki w liceum. Dlatego też na temat tej pierwszej klasy, czyli tych początków w liceum, mogę się wypowiedzieć. Nie chciałam mówić ogólnie o liceum, ponieważ nie mam poglądu na te 3 lata. Na pewno będę mogła się wypowiedzieć na ten temat właśnie za 2 lata, kiedy skończę liceum. Teraz w tym roku do pierwszej klasy liceum idzie podwójny rocznik, dlatego myślę, że będę mogła rozwiać wątpliwości, odpowiedzieć na pytania większej ilości osób, w szczególności, że bardzo wiele z nich to jesteście Wy, czyli moi widzowie. Mam pewne doświadczenia, mam pewne przemyślenia i to, o czym chciałabym Wam powiedzieć, jednak nie wiedziałam za bardzo, na czym się skupić, tutaj opowiadając Wam o tym, więc stwierdziłam, że po prostu odpowiem na to, na co Wy byście chcieli usłyszeć odpowiedź, bądź po prostu rozwieję Wasze wątpliwości. W tym celu poprosiłam Was, abyście zadawali pytania na moim Instastory. Po prostu wrzuciłam Wam taką naklejkę, gdzie mogliście zadawać pytania właśnie na ten temat. Czy macie jakieś obawy, pytania, wątpliwości? Pytań było bardzo, bardzo dużo, dlatego też wybrałam część z nich i tutaj postaram się odpowiedzieć na jak największą ilość. Zobaczymy, na ile mi się uda, ale mam nadzieję, że chociażby na tą część, którą mam zapisaną, uda mi się odpowiedzieć. I powiem Wam, że nagrywam teraz tym nowym aparatem i jak oglądam to na tym aparacie, to to jest bardzo fajne, dobrej jakości w ogóle, ale jak przegram na komputer, to już ta jakość jest słabsza i ja nie ogarniam w ogóle, co ja robię źle, bo na pewno robię coś źle, bo to nie jest wina aparatu, tylko ja coś mam źle poustawiane i tak dalej, więc nie wiem, spróbuję ogarnąć jeszcze w programie moim do montażu filmów, może tam po prostu też coś mi się uda pozmieniać, ale tutaj w aparacie też za bardzo nie wiem, jak to zrobić. Szukam w internecie tych różnych ustawień, mam nadzieję, że z czasem to ogarnę. Ale dobra, przejdźmy już do pytań, żeby nie przedłużać. Sama w sumie nie wiem, od czego zacząć, będę tak robiła losowo. Czy to prawda, że dochodzi strasznie dużo nauki już na początku? No tutaj wiadomo, że wszystko zależy przede wszystkim od nauczycieli, od samej szkoły, ale z moich doświadczeń mogę powiedzieć, że tak, tutaj dochodzi dużo nauki, to jest zupełnie inna nauka niż miałam wcześniej w gimnazjum, bo jestem po gimnazjum. I no trzeba się do tego przyzwyczaić, przywyknąć, chociaż wiem, że jest ciężko z własnych doświadczeń. Tutaj też każdy ma inne umiejętności i te umiejętności dają bardzo dużo. To, czy umiemy szybko się uczyć, czy umiemy szybko przyswajać wiedzę. Ja niestety nie mam totalnie tych umiejętności i jest mi z tym ciężko, bo muszę poświęcać kilka razy więcej czasu niż osoba, która zapamięta to od razu, więc nauki dochodzi bardzo dużo już tak naprawdę od samego początku. Czy często zdarzało Ci się czegoś zapomnieć zrobić? Jeśli chodzi o takie rzeczy szkolne, na przykład jakieś prace domowe, coś takiego, to raczej nie, dlatego że ja wszystko sobie planuję, zawsze wszystko sobie zapisuję. No czasem pojedyncze przypadki, kiedy zapomniałam właśnie na przykład zapisać czegoś do mojego kalendarza albo zabrać z biurka, no zdarzały się takie sytuacje, wiadomo, no ale od tego są nieprzygotowania, w razie czego zawsze można zgłosić, jednak na pewno nie miałam notorycznie takich sytuacji. Na jakim profilu jesteś? Ja jestem na profilu Biolchem Mat, czyli mam rozszerzoną biologię, chemię i matematykę. Czy wszystkie dziewczyny noszą już torebki, czy są dziewczyny, które noszą plecaki? To pytanie mnie w sumie trochę zdziwiło, bo nawet jakoś tak Nie zwracałam na to szczególnie uwagi, ale przeanalizowałam to sobie i w sumie w liceum nosi plecaki o wiele więcej osób niż nosiło w gimnazjum. Ja całe gimnazjum nosiłam plecak. Początek liceum też miałam plecak, ale stwierdziłam, że przerzucę się na torbę. Nie ze względu na to, że ktoś tam nosił czy nie nosił, tylko ze względu na to, że po prostu była ona dla mnie wygodniejsza. Ale to już każdy musi sobie po prostu dopasować to, co jest dla niego wygodniejsze. Ja wolałam mieć wszystko pod ręką, jednak w plecaku miałam wszystko z tyłu, a tak w torbie miałam to pod ręką i tak mi było zdecydowanie wygodniej. Ale na pewno nie jest tak, że nie nosisz torby, to w ogóle nie jesteś cool i tak dalej. No nie, czegoś takiego nie ma. W gimnazjum już bardziej bym powiedziała, że było coś takiego, w liceum zdecydowanie nie. I można nosić tak naprawdę co się chce i są osoby, które noszą jakieś plecaki, są właśnie, które noszą torby, są, które noszą worki, no po prostu w czym jest nam wygodniej. Czy doznałaś szoku, idąc do liceum w porównaniu z gimnazjum? Bo ja miałam ogromny. Powiem szczerze, że jeśli chodzi o samą szkołę, to nie, zdecydowanie nie. Tutaj nie doznałam żadnego szoku. Jedynym moim szokiem to była ta właśnie ilość nauki, ilość czasu, który musiałam poświęcać na naukę, właśnie na tą szkołę. No to było rzeczywiście może takim głównym moim szokiem. Ale tak, jeśli chodzi o samą szkołę, pójście do szkoły, to nie. Czy stresowałaś się pierwszym dniem w nowej szkole? Pozdrawiam Ciebie i żuliki. Dziękujemy, również pozdrawiamy. Jeśli chodzi o mój stres związany z pierwszym dniem szkoły, to powiem Wam szczerze, że nie, nie stresowałam się zupełnie, wręcz się cieszyłam, że idę do nowej szkoły, ponieważ ja nie wspominam mojego gimnazjum dobrze i tutaj to, że mogę pójść do nowej szkoły, do nowych ludzi, do nowego otoczenia, ogólnie do nowego budynku, bardzo mnie cieszyło. I jedyne, co odczuwałam, to taką ciekawość. Stresu nie, raczej nie. Wiedziałam, że tak naprawdę każdy, kto będzie w mojej klasie, zaczyna od tego samego punktu, więc tutaj właśnie czekałam na to i no nie tak, że czekałam, aż pójdę do szkoły po wakacjach, wiadomo, ale cieszyłam się po prostu, że zmienię tą szkołę i z tego względu też się nie stresowałam. Czy w liceum jest lepsza atmosfera niż w podstawówce i gimnazjum? No tutaj z moich doświadczeń mogę Wam powiedzieć, że tak. W podstawówce miałam spoko atmosferę, jednak to miało trochę inny wymiar, bo to jest podstawówka, tam są małe dzieci, to jest zupełnie inna opieka i tak dalej. Natomiast jeśli mogę porównać gimnazjum i liceum, to zupełnie w ogóle dwa inne światy. Ja źle, tak jak powiedziałam, wspominam gimnazjum i liceum jest tego przeciwieństwem. Mówię tutaj o samej atmosferze w szkole, ogólnie o szkole, jak się do niej wchodzi, jacy są ludzie i tak dalej. I uważam, że właśnie ta atmosfera jest lepsza w liceum, jest taka, jakby to powiedzieć, czystsza, zdrowsza. Ja nie zaznałam żadnych takich dziwnych zachowań, jak na przykład to, że masz inne buty i od razu w ogóle nikt się z tobą nie przyjaźni. No nie, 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 takich rzeczy nie ma, ale w gimnazjum rzeczywiście już coś takiego mogło być zauważalne. Tam było tak sztywno i inaczej, a w liceum jest taka bardziej domowa atmosfera, mogłabym powiedzieć, chociaż to wiadomo, że zależy od szkoły. Większość dziewczyn robi wszystko, by wyglądać najmodniej.
<laughs> Tak jakby to było pytanie o gimnazjum, to bym powiedziała, że tak, zdecydowanie, żeby wyglądać jak Fame. Ale liceum nie. Tutaj fajne jest to, że mam wrażenie, że każdy wyraża siebie i oczywiście są osoby, które chcą być najmodniejsze w szkole, ale nikt nikomu nie narzuca tego, jak się ma ubierać, jakie ma mieć włosy, jaki ma mieć makijaż i to jest bardzo fajne, że tutaj mamy pełną dowolność, po prostu możemy czuć się swobodnie. I powiem Wam szczerze, że właśnie zauważyłam, że w liceum zdecydowanie mniejszą uwagę się przywiązuje do tego wyglądu. No tak jak powiedziałam, jest taka czystsza atmosfera, no nie wiem, jak Wam to dobrze wytłumaczyć, ale są inni ludzie, są doroślejsi ludzie, są właściwie dorośli ludzie w tej szkole i pewne wartości, priorytety się zmieniają i to jest właśnie zauważalne. Ktoś z Twojej klasy wie, że nagrywasz na YouTube, jak tak, to jaka była ich reakcja? W sumie to chyba cała moja klasa wie, że nagrywam. To nie było tak, że ja, wiecie, przyszła mi, o halo, ja mam kanał na YouTubie, zasubskrybujcie. Nie, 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 to było tak, że po prostu podczas rozmowy na przykład wyszło to, że nagrywam na YouTubie. Reakcja była taka, o fajnie, spoko, najczęściej. Właśnie wiele osób od razu przy mnie wchodziło, subskrybowało i tak dalej. To było też bardzo fajne. Sama w sumie nie wiem, kto wie, kto nie wie, bo ja nie chwaliłam się, tak jak powiedziałam, tym. Jednak mam tę świadomość, że takie rzeczy się zawsze rozchodzą, ale ja tego nie ukrywam, nigdy nie ukrywałam i właśnie gorzej bym się czuła z tym, gdybym to ukrywała. Reakcje są różne. Niektórym się to podoba, innym nie, inni sobie z tego żartują, inni się śmieją, ale ja nie mam z tym problemu, bo takie rzeczy trzeba brać po prostu na dystans. Jeżeli komuś się to nie podoba, to ja przecież nie oczekuję tego, że każdemu będzie się to podobało, że każdy będzie uważał, że to jest spoko i będzie popierał to, co robię. Po prostu ja to wrzucam do internetu, to jest publiczne, dlatego też liczę się z każdą opinią i nie oczekuję tego, że każdemu będzie się to podobało i to jest bardzo ważne, żeby mieć takie nastawienie. I wiem, że na pewno niektóre osoby z mojej klasy to w tym momencie oglądają, więc pozdrawiam serdecznie. Pierwszy rok jest okropny, nowi ludzie, mnóstwo lekcji, no i bardzo często dojazdy. Czy jest okropny? Ja bym powiedziała, że nie za bardzo, bo tutaj tak naprawdę te okropne, jeśli chodzi o te lekcje i tak dalej, będą właśnie druga, trzecia klasa. W pierwszej miałam o wiele mniej lekcji niż w trzeciej klasie gimnazjum. Właśnie te godziny były fajne. Chyba że mówisz o pracach domowych, no to tutaj tak czy siak w sumie nie ma dużo w liceum, jest zdecydowanie mniej niż w gimnazjum, z tego co ja zauważyłam, ale jest więcej nauki, więc to się tak naprawdę przekłada na ten czas. Nawet więcej musimy poświęcić czasu, bo pracę domową to się szybko machnie zazwyczaj, a do nauki jednak trzeba podejść inaczej. A do jazdy no to już zależy, gdzie sobie wybierzecie szkołę. Czy roczniki zwracają uwagę na swoją różnicę wieku, czy raczej jest im to obojętne? Znowu nawiążę do gimnazjum. W gimnazjum było to zauważalne. Starsze klasy uważały się za takie, wiecie, lepsze, może tak, i że więcej można było im wolno. Natomiast w liceum tego nie zauważyłam. Zobaczymy, jak będzie teraz, bo jednak teraz będzie taki rocznik, który normalnie by był w trzeciej gimnazjum i to jest jednak różnica w takim wieku.
Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, zobaczymy też, jakie podejście będą miały przede wszystkim tamte nowe osoby, ale ja nigdy się nie spotkałam z żadnym takim niemiłym komentarzem właśnie związanym z tym, że jestem załóżmy z pierwszej klasy, a ktoś jest z trzeciej. Wręcz przeciwnie, raczej te osoby były pomocne i miłe. Nie spotkałam się nigdy z czymś takim, chociaż słyszałam tam jakieś, wiadomo, takie teksty typu o, te pierwszaki się tam pchają, coś tam, coś tam, ale to nie było personalne ani nic takiego, więc naprawdę na luzie. Czy są organizowane jakieś spotkania w wakacje, aby lepiej poznać znajomych z klasy? Tutaj wiem, że teraz jest to bardzo powszechne, jak najbardziej. Jeszcze przed rozpoczęciem roku, przed pójściem do szkoły w wakacje są tworzone grupki na Messengerze ludzi według jakby tych list, które są wywieszone załóżmy w szkole i tam dodają właśnie do tych grup różne osoby, które są w tej klasie. Ja osobiście miałam taką sytuację, że się przenosiłam jeszcze w wakacje, pod koniec wakacji do innej klasy w mojej szkole, więc byłam na początku na jednej grupie, później na drugiej i jakby nie załapałam się na te spotkania, ale wiem, że wiele osób właśnie organizuje sobie takie spotkania integracyjne jeszcze przed pójściem do szkoły, żeby się poznać zwyczajnie i to jest bardzo fajna sprawa. I teraz to już wiem, że może za późno jest na to, ale tak Wam mówię na przyszłość, że jest to fajny sposób poznania osób wcześniej jeszcze przed tym środowiskiem szkolnym. Czy lekcje naprawdę są tak do późna, czy to problem uczniów po podstawówce? Tutaj myślę, że to zależy od szkoły danej. U mnie na przykład nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o godziny. Nadal ostatnia lekcja kończy się o 16:30, nic nie dodali na później, więc bardzo fajnie. Wiem, że właśnie w podstawówkach dodali te godziny i jest ta druga zmiana. W liceum nie wiem, myślę, że to po prostu zależy od szkoły, trzeba się zorientować u siebie. Ja nie widziałam, żeby gdzieś tam ktoś się skarżył na to, że będzie chodził na późniejszą godzinę, ale jest to też możliwe, bo to tak jak powiedziałam, zależy od po prostu miejsca. Czy ludzie są dojrzalsi? Tutaj tak, zdecydowanie tak, ja to zauważyłam od samego początku. Tak jak powiedziałam, dla ludzi są już ważne inne wartości niż taki na przykład fame w szkole, wygląd i tak dalej. I to jest bardzo fajne. I ja jestem bardzo miło zaskoczona właśnie z tego powodu, że po prostu jest ta atmosfera inna przez to, że są inni ludzie. Czy już od początku jest mowa o maturze? Tak, myślę, że jak w każdej szkole, jak w gimnazjum jest mowa od początku o egzaminie gimnazjalnym, w podstawówce już tam pod koniec jest też mowa o tym ósmoklasisty teraz już i każdy się na to skarży, ale ja Wam powiem, że jeśli chodzi o maturę, to w sumie się cieszę, dlatego że ja jestem zawsze takim totalnym nieogarem i ja na przykład idąc do liceum w ogóle nie miałam pojęcia, o co chodzi z tymi rozszerzeniami na maturze. Myślałam, że na przykład każdy musi pisać biologię, a ja sobie ją mogę dodatkowo rozszerzyć. Więc nie ogarniałam totalnie tego i cieszę się, że jest mowa o tej maturze od początku, bo dzięki temu my możemy podjąć już pewne decyzje, możemy sobie sami również obrać pewne cele, iść danymi drogami, a nie tak, że nie wiemy w ogóle, co będzie z tą maturą, nie wiemy, o co chodzi, nie wiemy, jak będzie ze studiami i w sumie uczymy się, żeby po prostu pozaliczać dane klasy. I na przykład my już w pierwszej klasie mieliśmy warsztaty dotyczące właśnie studiów, matury, wyboru kierunku, rekrutacji. Bardzo fajne warsztaty i bardzo się cieszę, że na nich byłam.
Ponieważ dzięki temu zrozumiałam trochę już właśnie, o co w tym chodzi, o tej punktacji z matury. Ja sama w sumie jeszcze nie wiem dokładnie, co będę pisała na maturze, do końca na jaki pójdę kierunek, więc cieszę się też, że mogłam zdobyć taki szerszy obraz tego. Warto właśnie dopytywać o tę maturę, warto dopytywać o te wszystkie kwestie, bo to może nas naprowadzić. Nie błądziłaś w szkole pierwszego dnia liceum? W sensie nie mogłaś znaleźć jakiejś klasy itp.? Oczywiście, że tak, miałam tak w każdej szkole, do której szłam, nowej jakby, w liceum również. W pierwszy dzień chociaż po rozpoczęciu roku mieliśmy coś takiego, że pani nas oprowadziła, całą naszą klasę po szkole, chociaż tak mi to dużo nie dało, bo ja nigdy nie pamiętam takich momentów. Jakby nie pamiętam też, jak na przykład ktoś mi się przedstawia, nigdy nie pamiętam później jego imienia. Nie miałam sytuacji, żebym zapamiętała, jak ktoś mi poda rękę i powie tam imię, to ja nie zapamiętam tego imienia, to jest zawsze tak po prostu mam. To tak samo mam właśnie z takimi jakimiś sytuacjami i tego też nie pamiętałam zupełnie, więc po prostu później na drugi dzień oczywiście, że błądziłam, ale wiele osób błądzi w pierwsze dni, więc to jest zupełnie normalne. Podpytałam się tam, pamiętam kogoś o klasę, ale też wiadomo, że w każdej klasie są osoby takie bardziej zorientowane i warto sobie je zwyczajnie śledzić. Kurde, nie mam pojęcia czemu, ale przed chwilą zorientowałam się, że wyłączyło mi się nagrywanie i też chyba nie mam żadnego powiadomienia o tym, że mi się wyłącza, tylko musiałam po prostu wstać, zobaczyć i na szczęście to było niedawno, więc nie straciłam dużo. I słuchajcie, kolejne pytanie. Czy osoby, które nie piją i nie palą, są wyśmiewane? Szczerze mówiąc, rozwaliło mnie to. Może nie samo pytanie, ale to, jak wiele osób się tego obawia, jak wiele osób się mnie o to zapytało, bo naprawdę tego typu pytań miałam bardzo wiele. I stwierdziłam, że właśnie dlatego na nie odpowiem, bo nie chciałabym, żebyście się tego po prostu bali, żebyście szli tym tropem, bo może to się skończyć zwyczajnie źle. Przede wszystkim ja nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby ktoś namawiał mnie do czegoś, na co ja nie mam ochoty, czego ja nie chcę zrobić, a jeżeli ja odmówię, to się ze mnie wyśmiewał, odrzucił mnie na przykład. Nie wyobrażam sobie tego, myślę, że każdy ma tam jakiś swój honor i nie pozwoliłby po prostu na takie traktowanie, mam taką nadzieję, ponieważ jeżeli ktoś by się z Was wyśmiewał, że nie pijecie czy nie palicie, no dla mnie to jest chore i to świadczy już tylko i wyłącznie o tych osobach, które się wyśmiewają. Ja nie spotkałam się nigdy z taką sytuacją, ale myślę, że bardziej spotkałabym się w gimnazjum niż w liceum, gdybym miała wybrać, zdecydowanie, więc raczej mogę powiedzieć, że w moim otoczeniu nie ma takich przypadków. Jednak wiem, że to właśnie zależy od danego otoczenia, bo w każdej szkole są inni ludzie, w każdej szkole jest inna atmosfera i w ogóle inne otoczenie każdy z Was ma. Więc też nie mogę powiedzieć tego ogólnie, więc po prostu pamiętajcie o tym, ale mam też wrażenie, że właśnie już z tym wiekiem ludziom się po prostu zmieniają pewne wartości oraz priorytety, o czym powiedziałam też wcześniej i myślę, że właśnie tutaj <laughs> nikt by nie nakłaniał Was do picia i palenia, no ale oczywiście różnie to bywa. Jak nauczyciele podchodzą do wolontariatu?
To jest fajne pytanie, ponieważ wiele właśnie osób obawia się tego, że nie no, on idzie do szkoły, to on już nie będzie mógł pomagać jako wolontariusz, załóżmy w fundacji. Ja jestem wolontariuszką w fundacji i mogę powiedzieć, jak to wygląda u mnie. W mojej szkole podejście do takich rzeczy nauczycieli na przykład jest świetne, ponieważ porównuję to z gimnazjum, gdzie nikogo nie obchodziło, co się robi poza szkołą, w ogóle nikt na to nie zwracał uwagi. Teraz jest zupełnie inaczej i to jest ogromny, ogromny plus, że nauczyciele wręcz to popierają i pani na początku jakoś roku spytała się po prostu, czy są takie osoby, które jakoś tam działają poza szkołą, właśnie na przykład w formie wolontariatu, czy jakieś zawody i tak dalej, żeby po prostu do niej podejść i jej to powiedzieć, bo wtedy, gdyby na przykład była sytuacja taka, że no przez te działania, załóżmy, nie przygotujemy się do szkoły, czy będziemy mieć jakąś bardzo ciężką noc i tak dalej, to żeby właśnie powiedzieć i wtedy jednak ona będzie miała to na uwadze, przekaże też nauczycielom. To jest super, bardzo fajne. Ja oczywiście nie zamierzam tego w żaden sposób wykorzystywać, bo nie miałam jak na razie takiej sytuacji. Ale wcześniej właśnie będąc w gimnazjum, kiedy miałam na przykład te małe króliczki proboszczowe, które odkarmiałam, to była taka sytuacja, że nie pamiętam dokładnie, ile one u mnie były, ale to były tygodnie jakieś i ja chodziłam jak zombie do szkoły, wyglądałam okropnie, ponieważ praktycznie nie spałam. Żyłam na samych, samych kawach. Wstawałam kilka razy w nocy i to było tak, że wstawałam na na przykład 3 godziny, czyli właściwie ze snu to mi praktycznie tam nic nie zostawało. I normalnie wywiązywałam się z obowiązków szkolnych. Jeszcze miałam dodatkowe zajęcia angielskiego, więc to było bardzo ciężkie, to był bardzo ciężki dla mnie czas. I wiem, że teraz, gdybym miała taką sytuację, to na pewno inaczej by nauczyciele na to spojrzeli. Więc tutaj podejście nauczycieli w moim liceum jest świetne i mam nadzieję, że w większości tak jest. Oczywiście tego też Wam nie mogę z góry powiedzieć, jak będzie u Was, ale mówię Wam to na moim przykładzie, że super, naprawdę bardzo fajnie. Chociaż jeszcze powiem, że też nie każdy, bo na przykład jest jedna nauczycielka, która <laughs> uważa to za głupotę, to co ja robię, ale to wiadomo, że zawsze może się znaleźć taka osoba i nie należy się tym jakoś przejmować. Jaki przedmiot był najtrudniejszy? Chodzi o przeskok trzecia gimnazjum, a pierwsza liceum. Tutaj wydaje mi się, że matematyka. Ogólnie każdy przedmiot wiadomo, że jest już na trudniejszym poziomie, na wyższym poziomie. Jednak z takich, co mnie najbardziej dotknęło jakby, to chyba matematyka, ponieważ zupełnie zmieniło się to ocenianie, te późniejsze wymagania na koniec roku, semestru, trudność przede wszystkim sprawdzianów. I w ogóle wszystko się zmieniło na matematyce bardzo. Ja nie uważam, że z matmy jestem jakaś bardzo słaba, bo naprawdę nawet lubię ten przedmiot i wydaje mi się, że jestem w stanie wielu rzeczy się nauczyć z matematyki, ale miałam problemy ze zdaniem. I to był właśnie dla mnie taki szok totalny, że ja kiedy miałam na koniec 4-5, taką ocenę gimnazjum, to tutaj 2-3.
No to było dla mnie naprawdę <laughs> takie dziwne. No ja mam rozszerzoną matematykę i zazwyczaj rozszerzenia wchodzą od drugiej klasy liceum. Ja już miałam tą matmę rozszerzoną od pierwszej. I tylko matmę. I właśnie ja w sumie dowiedziałam się tego na sam koniec roku, kiedy zobaczyłam świadectwo, że o, matematyka poziom rozszerzony. Aha, to by wszystko wyjaśniało. Ale ogólnie to zależy od nauczyciela. I wiem, że w sumie dzięki takiemu systemowi ja na pewno więcej wyniosę z tej matematyki, to jest oczywiste, ale tu był taki przeskok i taki szok i myślę, że nadal będzie trudno, bo to nie jest tak, że tylko chwilowa sytuacja, ale no jest po prostu trudno, dzięki temu na pewno też więcej się nauczymy, no ale to wiadomo, że coś za coś. Ja przez matmę pamiętam, że miałam wiele stresów i czasami było mi bardzo ciężko. Skupiałaś się na przedmiotach, które będziesz miała na maturze, czy uczyłaś się ze wszystkiego? Ja Wam powiem szczerze, że jeszcze nie wiem do końca, co będę zdawała na maturze, jeszcze nie wiem do końca, na jakie studia pójdę, bo chciałam tą weterynarię, wiadomo, ale to jest bardzo trudny kierunek, ciężko się dostać. Poza tym odkryłam też, że lubię inne rzeczy, które by mnie interesowały i właśnie może po prostu zmienię te plany, ale to jeszcze zobaczymy, to jeszcze wszystko wyjdzie z czasem. Tak czy siak chcę na pewno matmę, bo matma jest bardzo taka uniwersalna i bardzo często właśnie występuje na wielu kierunkach jako wymagana w rozszerzeniu. Jeśli bym szła na weterynarię, to raczej bym rozszerzyła biologię, bo chemia to tak niekoniecznie, ale to zależy właśnie, na co bym jeszcze szła, żeby coś sobie tam dodatkowo rozszerzyć. Nad tym jeszcze do końca nie myślałam, chciałabym po prostu jeszcze zobaczyć, jak to wszystko mi będzie szło, jakie będę miała plany, no i wtedy, kiedy już będę więcej wiedziała co i jak, no to będę podejmowała takie decyzje. Co do tego skupiania się na danym przedmiocie przy nauce, no to powiem Wam, że nie miałam takich założeń, że będę uczyła się głównie właśnie matmy, biologii, chemii, bo to są moje rozszerzenia, na to planuję iść w przyszłości. Nie, ja tak nie miałam. Jednak zdarzały się sytuacje, kiedy musiałam niestety wybrać. Mówię niestety, bo nie myślałam, że tak będzie. Nie spodziewałam się tego zupełnie. W gimnazjum było dla mnie normalne to, że załóżmy robię lekcje wszystkie, które mam, uczę się do wszystkiego, czego mam. No wiadomo, że powinnam może uczyć się, o tak, ale w liceum, właśnie już tak pod koniec głównie, miałam takie przekonanie, że właśnie nie powinnam się koniecznie uczyć wszystkiego, czego mam, bo to zupełnie będzie miało odwrotny efekt. I rzeczywiście były sytuacje, kiedy musiałam wybrać, że na przykład miałam sprawdzian z angielskiego i sprawdzian z matematyki. Nie wybierałam już może pod kątem tego, że o, wolę matmę, czy matma będzie dla mnie bardziej przyszłościowa, tylko z matmy po prostu miałam gorszą sytuację, czy załóżmy miałam tylko jeden termin, no to już były różne sytuacje, ale wiedziałam, że na przykład jeżeli zajmę się tym i tym, to obydwóch nie zaliczę, a jeżeli zajmę się jednym, to to zaliczę. I normalne już było dla mnie to, że po prostu przez to brakowało mi czasu na sen, przywykłam do tego, ale mimo to nie dawałam czasem rady pogodzić wszystkiego. Czy stresowałaś się przed poznaniem nowych ludzi? Nie, tutaj się zupełnie nie stresowałam, wręcz się cieszyłam, bardzo chciałam poznać nowych ludzi. I to jest fajne, że słuchajcie, ja miałam tak, że ja na początku chodziłam do jednej podstawówki, później do drugiej podstawówki, ponieważ się przeprowadziłam i zmieniłam szkołę.
Później do gimnazjum, a później do liceum. Teraz aktualnie w liceum. Więc zobaczcie, z czterech takich miejsc, bym powiedziała, edukacyjnych, no wiadomo, że w szkołach się zazwyczaj poznaje najwięcej osób, no to to jest naprawdę taka spora księga znajomych. Cieszę się z tego powodu, bo według mnie fajnie jest mieć spore grono znajomych i bardzo to właśnie odczułam, idąc do liceum, że zmieniło się otoczenie, cieszyłam się właśnie z tego powodu, że mogłam poznać nowych ludzi i w pewien sposób zacząć to od nowa, no bo jednak to jest jakiś tam rozdział w naszym życiu. Jak traktowani są LGBT? Mogę Wam powiedzieć na przykładzie moich znajomych, którzy są właśnie innej orientacji niż heteroseksualiści. Mogę Wam powiedzieć, że w liceum są w większości traktowani bardzo dobrze. I to jest ogromnym plusem, uważam, bo w gimnazjum niekoniecznie. Widziałam na własne oczy sytuacje bardzo przykre, kiedy takie osoby były bardzo często przezywane, wyśmiewane i to było, no, niefajne. Natomiast w liceum nie spotkałam się z tym, widziałam zdecydowanie większą akceptację. Cieszę się z tego powodu, cieszę się, że jestem po prostu w takim środowisku. Wręcz powiem Wam, że nauczyciele bardzo wspierają takie osoby i u uczniów też, tak jak powiedziałam, nie zauważam żadnych takich niemiłych, niefajnych zachowań. Jeszcze zobaczę na Instagramie. Ja pytałam Was o te rzeczy na Instagramie Świat oczami Chomika i Królika. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie, to możecie sobie zajrzeć, bo bardzo lubię właśnie taką formę, jeżeli Wy mi zadajecie tutaj pytania, bo jest to bardzo wygodne. Jeszcze wezmę jakieś pytanie, zobaczymy, bo tu widzę, że jakieś doszły przez ten czas, jak nagrywałam. Zescreenujemy od razu to pytanie. I pytanie brzmi tak: jak udało Ci się pogodzić naukę ze zwierzętami, YouTube'em i tak dalej? No tutaj bywało ciężko, bardzo ciężko. I mam tę świadomość, że jestem odpowiedzialna za moje zwierzęta i nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby one odczuły w jakiś sposób to, że ja na przykład mam dla nich o wiele mniej czasu. No wiadomo, że są takie sytuacje, że nie pobawię się z nimi w jakiś tam dzień, chociaż moje króliki nie wymagają jakichś szczególnych zabaw. Pojedyncze dni zdarzały się takie, że czasami musiałam im poświęcić troszkę mniej czasu, ale w życiu nie pozwoliłabym na to, aby one to odczuły w jakimś dużym stopniu. To, że są odrzucone na drugi plan, bo już tutaj mam bardzo dużo obowiązków szkolnych, no to są żywe istoty i po prostu bym tak w życiu nie zrobiła, dlatego wolałam sobie uciąć tą godzinę czy dwie ze snu i po prostu im poświęcić ten czas. Jednak no YouTube to już jest inna sprawa, YouTube jest bardzo wymagający czasowo i tak jak mogliście zauważyć, w ciągu roku nie było tych filmów dużo, dlatego też teraz w ogóle były takie dni, że wrzucałam codziennie, tylko że na różne kanały, nie tak, że na jeden wszystko. Chciałam właśnie pewne rzeczy jeszcze omówić, nagrać, zmontować przed pójściem do szkoły, bo sama nie wiem, co mnie czeka w tym wrześniu. Nie wiem, czego się spodziewać. I logiczne jest to, że często musiałam wybierać między zwierzętami a YouTube'em, a wybór jest dla mnie oczywisty, bo zwierzęta to są żywe istoty i tak jak powiedziałam, nie zaniedbywałabym ich nigdy przez szkołę, chociaż liczę się oczywiście też z tym, że tutaj jesteście wy, moi widzowie, którym również zależy na filmach, dlatego odzywałam się zawsze na Instastory, bo Instastory to jest o wiele szybsza forma komunikacji i bardzo fajnie, miło wspominam ten czas, kiedy mogłam właśnie na Instastory sobie z Wami pogadać, czy zrobić jakiegoś nawet szybkiego live'a.
To jest bardzo fajna sprawa i naprawdę zachęcam Wam, jeżeli brakuje Wam tutaj tych filmów na kanale, na kanałach, to Instastory właśnie wtedy żyje, <laughs> więc to jest super sprawa. No i tak, no liceum jest dosyć ciężkie pod tym względem czasowym właśnie w moim przypadku, pod względem takiego obciążenia psychicznego w sumie też w dużej mierze, no ale mam nadzieję, że szybko to przebrnę, tego też Wam życzę oczywiście. Mam dopiero pierwszy rok za sobą, ale jeszcze dwa, więc w sumie nie jest źle. I co, no mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, jeżeli takowe mieliście. Jeżeli chcecie, abym nagrała jeszcze coś na temat właśnie może szkoły średniej, liceum, no to dajcie znać w komentarzu, co by Was interesowało. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!